Hej, witam Cię w katalogu numer 5, gdzie swoją premierę mają kosmetyki z serii Optimals. Nowa, udoskonalona seria, która nauczy Cię prostej, minimalistycznej, ale bardzo, bardzo aktywnej rutyny pielęgnacyjnej, której potrzebuje każda skóra, szczególnie ta bardzo wrażliwa. Więc zapraszam Cię do moich propozycji ofert z katalogu numer 5. Pielęgnacja to jest podstawa i z tym musicie się zgodzić. Nawet jeśli macie ekstremalnie wrażliwą skórę, to jej tym bardziej potrzebujecie. I właśnie rozwiązaniem dla Was jest nowa seria Optimals. Oszczędzający czas, 3-etapowy rytuał pielęgnacji dla skin minimalistów, czyli maksymalne rezultaty przy minimalnym wysiłku pielęgnacyjnym. Linia, która stworzona jest, by maksymalnie długotrwale nawilżyć skórę, by pomagać zachować równowagę mikrobiomu oraz by wzmacniać barierę skóry. Dla mnie przez cały rok podstawą jest ochrona skóry, szczególnie ochrona skóry zimą, wiosną, <laughs> latem i jesienią. Każda pora roku ma w sobie coś, co niestety działa niekorzystnie dla mojej skóry. Mojej bardzo wrażliwej, z trądzikiem różowatym, więc tutaj ochrona to jest numer 1, ale za ochroną idzie również nawilżenie. A to, że mam skórę porowatą, często się świecę w strefie T, to nie mogę używać gęstych kremów, emulsji. I tutaj uwielbiam nasz krem Novage, lekki, ochronny krem właśnie z filtrem SPF 50, z UV, ochroną UVA i UVB, ale również z ochroną przed zanieczyszczeniem środowiska. I to, co jest dla mnie najważniejsze, że jest on również nie tylko ochronny, ale również regeneruje moją barierę lipidową skóry, co powoduje, że skóra jest po prostu zdrowa. Wiosna to taki czas, kiedy przyroda budzi się do życia, potrzebuje oczywiście deszczu, słońca, żeby ożywić się. Myślę, że nasza skóra też potrzebuje specjalnych składników pielęgnacyjnych, odżywczych, nawilżających, regenerujących, aby powrócić po prostu po tej ciężkiej zimie, chłodnej, mroźnej, przygotować się przede wszystkim też już do cieplejszych dni, do mocniejszych promieni słońca. I tutaj z pewnością w pogotowiu mamy nasze kapsułki Novage. Rewelacyjna formuła 6 naturalnych olejków. Zregenerują, odżywią, właśnie nawilżą każdą skórę tak naprawdę. Zobaczcie, te drogocenne olejki schowane są właśnie w takiej jednej kapsułce rybce złotej, której nie połykamy, tylko ją otwieramy. Następnie wyciskamy i wmasowujemy w skórę. Efekt rewelacyjny.
Kiedy już nawilżymy naszą skórę, możemy w ciągu dnia również uzupełniać to nawilżenie w bardzo prosty sposób. Mamy rewelacyjną mgiełkę nawilżającą, która, potwierdzają to badania kliniczne, nawilża skórę aż do 8 godzin. Można ją stosować po umyciu skóry, na suchą, oczyszczoną skórę, ale można stosować w ciągu dnia, nawet na makijaż. Nawilżająca mgiełka o udowodnionym klinicznie działaniu zapewnia młodzieńczy wygląd skóry. Zawiera prebiotyk alfa-glukan, który wspiera równowagę mikrobioty skóry. Zawarty w niej kwas laktobionowy łagodzi i działa kojąco. Polecam. Jak widać, moja skóra teraz po nałożeniu, po psiknięciu się mgiełką jest dość mocno nawilżona, ale to też za sprawą podkładu, który ostatnio nawet się z nim polubiliśmy. Jest to nowy podkład Everlasting Stress Free, czyli odstresowujący, ale bardzo również mocno nawilżający, więc skóra wrażliwa będzie dobrze na niego reagować. Będzie miał efekt takiego rozświetlenia, jak też widać na mojej skórze, ale to dobrze, bo wiosną potrzebujemy świetlistości, blasku. To dodaje nam młodzieńczego wyglądu, ale też zdecydowanie polepsza kondycję naszej skóry. Mamy tutaj specjalną formułę, mamy formułę również z filtrem UV20 SPF i mamy piękny zapach lawendy i kardamonu, odstresowująca aromaterapia. No nie mogłabym przy okazji makijażu nie pokazać Wam pięknej perełki. Po prostu chyba ktoś z myślą o mnie stworzył design tego kosmetyku. Taram! Przepiękne opakowanie. No, dla królowej, jak to jest napisane. Naszego tuszu Wonderlash. Znacie go, bo bardzo często go promowałam. Ostatnio próbowałam go zdradzić z tuszem Pump and Plum. Ale zdecydowanie wracam do Wondera. Już w takim opakowaniu to już jest mój produkt sprzedana. Charakterystyczna silikonowa szczoteczka, która doskonale rozdziela rzęsy. Nic tylko zamawiać w dużych ilościach, bo to limitowana edycja. Jest jeden kosmetyk, który z pewnością używa każda królowa. Są nim perfumy. Piękne, wyszukane, wyrafinowane, bardzo ekskluzywne. I takie właśnie są All or Nothing Amplified. To jest mój ulubiony zapach i bardzo, bardzo się w nim zakochałam. Uwielbiam go zarówno na zimowe wieczory, ale i na wyjście z koleżanką, na randkę z mężem, albo po prostu na przebywanie sama ze sobą. Mamy tutaj bardzo oryginalne opakowanie. Mamy tutaj maksymalną koncentrację zapachu, zapachu ambrowo-kwiatowego, gdzie mamy wyjątkowy czerwony imbir oraz ekstrakt z tuberozy.
Klasa i styl w pięknym opakowaniu. Są pewne tematy tabu, o których może nie mówi się głośno, może nie mówi się na internecie, ale przecież to jest kobieca codzienność, czyli higiena intymna, do której też bardzo ciężko czasem nam jest dobrać odpowiedni produkt, aby po prostu nie zaburzał nam mikrobiomu, abyśmy czuły się komfortowo same ze sobą. Dlatego Oriflame ma w swojej ofercie fantastyczne produkty marki Feminelle. Są to produkty, które nie zawierają mydła, które są testowane ginekologicznie i są to produkty, które naprawdę warto polecić każdej kobiecie do codziennego użytku. Mamy tutaj nowy, odświeżający płyn do higieny intymnej z wodą różaną, ale również mamy świetne propozycje, czyli po prostu zapasy, które pozwolą nam uzupełnić pojemniczek, jak się skończy. Dzisiaj bardzo dużo w tematyce królowych. To za sprawą naszego tuszu i jego kolekcji Queen, ale jest jedna królowa w Oriflame, która jest niezastąpiona i moim zdaniem najważniejsza. Astaksantyna. Astaksantyna i ekstrakt z borówki wzbogacony witaminą C i E to kompleks fantastycznych antyoksydantów, które hamują proces starzenia się naszego organizmu, starzenie się skóry, zapobiegają stresowi oksydacyjnemu, zapobiegają problemom zapalnym w naszym organizmie, czyli działają przeciwzapalnie i są rewelacyjnym uzupełnieniem rutyny pielęgnacyjnej od wewnątrz. Astaksantyna to znany już Wam pewnie z moich opowieści karotenoid, najsilniejszy naturalny dostępny w naturze. Pochodzi ona z alg morskich i ma fantastyczne działanie przeciwzapalne, działanie właśnie na stres oksydacyjny i działanie, które pozwala między innymi chronić naszą skórę przed negatywnymi skutkami promieniowania ultrafioletowego, czyli nie pojawiają się przebarwienia, nie pękają nam naczynia, bo są chronione, ale również ochroniona jest bariera skóry, co pozwala nam zniwelować, zmniejszyć zmarszczki, no i spowolnić proces starzenia się naszego organizmu, a przede wszystkim skóry. Możemy ją dostać właśnie w takim opakowaniu, ale możemy ją również posiadać i łykać codziennie razem z naszą saszetką zdrowia i urody, Wellness Packiem, który ja od 2018 roku łykam regularnie. Astaksantyna od 2018 roku towarzyszy mi codziennie, codziennie łykam ją albo solo, z kwasami omega, albo właśnie w postaci tej kapsułki, gdzie mamy saszetki, gdzie mamy 4 kapsułki kompletowane w taki sposób, aby uzupełnić niedobory naszego organizmu. Mamy tutaj mikro, makroelementy, mamy właśnie astaksantynę i mamy kwasy omega-3. Jeśli chcesz wzmocnić swój organizm na wiosnę, jeśli chcesz, żeby Twoja skóra odżyła, zregenerowała się, wybierz koniecznie astaksantynę, bo ona pomoże Ci na pewno w przeciwdziałaniu negatywnych skutków promieniowania słonecznego, a takie niestety występują na co dzień, chociaż promienie słoneczne są nam potrzebne, bo wiadomo, że syntezujemy przez to witaminę D, ale również zapobiegnie wczesnemu starzeniu się Twojego organizmu.